Witam serdecznie. Moim rozmówcą jest Artur Kapacki, prezes firmy Telmon.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Rozmawiamy o Telmonie. Telmon to jest firma, która już od jakiegoś czasu funkcjonuje w polskim świecie Call Contact Center. Jakbyś mógł nam powiedzieć kilka słów o swojej firmie? Kiedy zaczęliście swoją działalność i gdzie tak naprawdę w tej chwili jesteście?
Działalność zaczęliśmy w dwa tysiące jedenastym roku na, od stycznia, czyli już cztery lata blisko będzie. Zaczęliśmy w Łodzi od pewnie trzydziestu konsultantów. No w tym momencie mamy już dwa oddziały, Łódź i Toruń. W Łodzi około trzystu osób, w Toruniu prawie dwieście, w sumie pięćset. Dużo się wydarzyło przez te cztery lata. Tak naprawdę zaczynaliśmy od współpracy z jedną ze spółek mBanku, w sensie Aspiro. Teraz już współpracujemy z, w sumie z około dziesięcioma partnerami z branży finansowo-ubezpieczeniowej, e, też z branży telekomunikacyjnej.
Czyli to finanse, ubezpieczenia, telekomunikacja to są główne sektory, które obsługujecie.
Tak jest, tak jest. Trochę też media, w sensie tutaj telewizja, e, też, też współpracujemy z jedną z czołowych spółek w Polsce, która obsługuje właśnie klientów pod względem dostarczenia telewizji.
Okej, a jaki rodzaj usług dla nich świadczycie? To są usługi bardziej telemarketingowe, telesprzedażowe, obsługa klienta, czy jaki to jest?
Tak naprawdę wszystkiego po trochu. Najwięcej mamy akcji telesprzedażowych, natomiast telesprzedażowych takich do klientów tych firm, do, do klientów już, które, którzy, których już te firmy mają. Czyli otrzymujemy od naszego partnera bazę klientów i proponujemy im nową usługę bądź przedłużenie umowy danej usługi. Robimy też mnóstwo badań rynku dla naszych partnerów oraz trochę takiej czystej telesprzedaży, czyli akwizycji.
Wspomniałeś, że zaczynaliście w Łodzi, teraz jesteście w Łodzi i Toruniu. Skąd pomysł na dwa oddziały? Czemu nie rozwijać tylko jednego?
Okazało się, że utrzymanie tak dużej lokalizacji jak Łódź, utrzymanie pod względem zasobów ludzkich jest bardzo ciężkie, dlatego zdecydowaliśmy się otworzyć drugi oddział, żeby trochę sobie ułatwić powiększanie naszej firmy, tak? Zatrudnienie nowych, kolejnych osób. Stąd pomysł drugiej lokalizacji, a w Toruniu dlatego, bo jest bardzo dobra komunikacja między Łodziem a Toruniem, teraz jest autostrada, więc w godzinę, w półtorej godziny można przemieścić się z jednej lokalizacji do drugiej, co ułatwia zdecydowanie.
Wspomniałeś o pracownikach. Kto u Was tak naprawdę pracuje? Albo żeby u Was pracować, jakiego typu kompetencje trzeba mieć? Czy te usługi, które świadczycie, to są tylko dla klienta, który jest zlokalizowany w Polsce, czyli z językiem polskim, czy być może potrzebujecie też znajomości innych języków?
W tym momencie są to usługi dla klienta zlokalizowanego w Polsce, więc w języku polskim, aczkolwiek trafiają nam się rozmowy również w angielskim i mamy konsultantów, którzy potrafią.
rozmawiać. Na razie nie mamy projektu obcojęzycznego, natomiast nie jesteśmy też zamknięci na takie projekty, bo wiemy, że mamy konsultantów, którzy, którzy potrafią. Jeśli chodzi o ludzi, przekrój jest od studentów do osób starszych i nie zamykamy się na żadną grupę wiekową ani na żadną płeć, dajmy na to. Tak naprawdę najważniejsze dla nas jest zaangażowanie w pracę i umiejętność ładnego po polsku wysławiania się. To jest, to jest tak jakby to, co sprawdzamy. Fajnie jakby taka osoba umiała trochę się posługiwać komputerem, aczkolwiek tego też uczymy, tak jak i sprzedaży i samych rozmów telefonicznych, więc to nie jest, nie jest tak mocno wymagane. Najważniejsze jest to, żeby ładnie mówić i chcieć pracować. To jest, to jest podstawa. Także zatrudniamy, mówię, najwięcej studentów, ale też mamy sporo pracowników powyżej czterdziestego czy nawet pięćdziesiątego roku życia, którzy bardzo fajnie się sprawdzają u nas.
Łatwiej jest znaleźć ludzi w Łodzi czy w Toruniu?
Tak naprawdę bardzo porównywalnie. Spodziewaliśmy się, że Toruń będzie nieco łatwiejszym rynkiem pracy, ponieważ jest mniej takich firm jak nasza, takich jak nasza, bądź ogólnie organizacji call center. Natomiast okazało się, że niekoniecznie, że niekoniecznie jest trochę mniejszy Toruń, przez co myślę, że można bardzo powiedzieć, że te rynki są bardzo porównywalne.
Wspomniałeś o tym, że obsługujecie firmy z sektora finansowego, ubezpieczeniowego. Czy to są branże, które chcecie u siebie dalej rozwijać, utrzymywać? Czy być może jest jakaś branża, dla której chcecie się mocniej otworzyć, żeby dla niej świadczyć usługi?
Tak naprawdę jesteśmy otwarci na wszelkie propozycje. Nam zależy na partnerstwie w naszej pracy, tak? Więc szukamy firm, korporacji, które będą partnersko podchodziły do takiej współpracy, bo tylko wtedy można osiągnąć sukces w naszej ocenie. I tylko wtedy takie współdziałanie może działać. Natomiast finanse i bankowość to są branże, z których zarówno ja się wywodzę, jak i większość naszej kadry. Stąd, stąd mocno skupiamy się na tym i najlepiej się na tym znamy.
To trzymamy kciuki za dalszy rozwój, zarówno w Łodzi, jak i Toruniu, a być może i w kolejnych lokalizacjach, bo widzę, że tutaj już masa krytyczna zaczyna być wypełniana. Trzymamy też kciuki za kolejne branże, z którymi będziecie mieli do czynienia. Bardzo dziękuję.
Dziękuję również.